Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Dzisiaj ze mną w studiu jest pan Robert Prygiel, świeżo upieczony kandydat na prezydenta miasta Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Świeżo upieczony, ponieważ wczoraj o godzinie 18 na konferencji prasowej oficjalnie pan ogłosił tę informację, że będzie pan ubiegał się o fotel prezydenta miasta Radomia w najbliższych wyborach samorządowych. Pamiętam, że był pan gościem u nas tutaj w studiu dokładnie 3 miesiące temu w listopadzie. I na moje pytanie, czy będzie pan startował, mówił pan, że decyzja jeszcze nie została podjęta, że się pan zastanawia. Kiedy więc ta decyzja ostatecznie zapadła?
Ona dojrzewała z dnia na dzień tak naprawdę. Gdzieś w przestrzeni publicznej jako Robert Prygiel istnieje już od dłuższego czasu, a jako stowarzyszenie od ponad roku, więc po prostu mieszkańcy, znajomi, nasza grupa, nasza drużyna ze stowarzyszenia namawiała mnie, ta decyzja we mnie dojrzewała i odważyłem się na ten krok.
Mhm. Jak zostało to przyjęte przez najbliższych, przez pana otoczenie, ta decyzja? Czy jest, rozumiem, wsparcie i taka mobilizacja do tego, żeby przełamać ten duopol polityczny? No bo pan podkreśla, że chce pan wygrać te wybory, to jest zrozumiałe, no ale nie ma pan żadnego wsparcia politycznego.
Dokładnie tak. To, co pan redaktor wspomniał, wczoraj w naszym lokalu było ponad 100 osób. Ja decydując się na kandydowanie w wyborach, na kandydaturę na nowego prezydenta miasta Radomia, ta drużyna mnie do tego pociągnęła. Postulaty mamy trzy. Tak jak pan wspomniał, przede wszystkim odpartyjnić to miasto. Radom musi przestać być polem bitwy politycznych partii. Chcemy pokazać mieszkańcom, chcemy przekonać polityków, że Plac Corazziego to nie ulica Wiejska i te spory wieczne w Radomiu PiSu z Platformą naprawdę nam nie służą. Przykładem chociaż jest ten spór o lotnisko. Wiele miast chciałoby być na naszym miejscu i mieć takie lotnisko, a nie potrafimy tego odpowiednio marketingowo sprzedać i wykorzystać.
Czyli mimo wszystko uważa pan, że jednak lepiej ten obiekt można by było wypromować?
Przede wszystkim tak, ten hejt, który na nas spływa z zewnątrz, jest nieuzasadniony. Sam jak niedawno korzystałem z tego lotniska, na powrocie i wylocie pełen samolot. Jako prezydent miasta będę robił wszystko, żeby to lotnisko promować i żeby to lotnisko zaistniało w przestrzeni ogólnopolskiej, bo to jest ogromny bodziec motywacyjny do dalszej pracy dla rozwoju miasta Radomia.
Mhm. Mówi pan o tym, że zależy panu na tym, żeby odpartyjnić to miasto. Pana zdaniem to jest rzeczywiście realne, bo o ile oczywiście jest szansa na to, że pan zostanie prezydentem, tak no w Radzie Miejskiej raczej szykuje się taki scenariusz, że będzie jednak sporo przedstawicieli partii politycznych. No i pytanie, jak pan ma pomysł na to, żeby z nimi po prostu rozmawiać?
Przede wszystkim chcemy przekonać wyborców, że najlepszą metodą zarządzania miasta to jest słuchać uważnie, działać skutecznie i decydować szybko. Jeżeli ktoś decyduje się do startu na radnego, jestem przekonany, że ma w sercu Radom. Robert Prygiel jako bezpartyjny prezydent nie patrzy na to, czy ktoś jest za znaczkiem PiS czy Platforma, tylko patrzy na to realnie, co dany radny chce zrobić dla miasta. Jeżeli takowy radny ma w sercu Radom i naprawdę idzie działać do rady społecznie i ma przekonanie, że kocha Radom tak jak moja drużyna, więc wtedy będę w stanie bardzo szybko w tej koalicji, takową koalicję dla dobra miasta zbudować. I to będzie świetny test dla radnych, którzy regularnie walcząc między sobą używają argumentu Radom. Więc Robert Prygiel, niezależny prezydent Radomia, odrzuci ten argument partyjności. I radni Platformy, i radni PiSu będą zaproszeni do wspólnej pracy na rzecz partii, jaką będzie po prostu Wielki Radom.
Mhm. Wspomniał pan o programie, więc pozwoli pan, że zacytuję pana wczorajsze słowa. Między innymi: uważam, że nasze zdrowie, medycyna, szpitale mogą działać zdecydowanie lepiej. W innych miastach da się, żeby było lepiej, więc dlaczego nie w Radomiu? Co dokładnie pan ma na myśli? Jaki ma pan pomysł na poprawę służby zdrowia w naszym mieście?
Przede wszystkim jako menadżer, jako osoba, która ma sukcesy i zarówno w biznesie, jak i w zarządzaniu dużymi spółkami, to uważam, że pierwszą podstawową rzeczą to jest zrobienie audytu w urzędach i w spółkach miejskich. To jest podstawa, żeby zdiagnozować, gdzie są realne problemy, żeby pokazać mieszkańcom miasta i bardzo jasno przedstawić, czym są spowodowane te problemy i je później naprawiać. Więc Robert Prygiel, jako prezydent miasta Radomia, nie będę się mądrzył na wszystkie tematy za każdym razem, bo nie ma takiej osoby, która się zna na wszystkim, ale otoczę się ekspertami w każdej dziedzinie. I na pewno mamy już osobę, która będzie wiedziała, jak uzdrowić naszą służbę zdrowia, bo jest praktykiem działającym już z wieloletnim stażem w tej branży.
Mhm. Ale to są jakie kwestie? Kwestie na przykład kolei, kwestie dostępności sprzętu, dostępności lekarzy, oddziałów. Co tutaj pan miał na myśli?
Panie redaktorze, tych problemów w Radomiu w mojej opinii jest dużo. Nie tylko w mojej, w opinii naszej drużyny. I tak naprawdę w Radomiu jest mnóstwo, bardzo dużo sprawnych urzędników. W każdej spółce pracują, na niższych szczeblach pracują ludzie, którzy znają się na swojej pracy. I tak samo jest również w szpitalu. Ja w tym mieście z przerwami mieszkam 47 lat, więc pomimo tego, że to jest miasto 200-tysięczne, to znam bardzo dużo ludzi. I zwykli pracownicy, oni wiedzą najlepiej o wielu rzeczach, które w ich pracy można usprawnić dla ogólnej sprawności działania danej spółki, czy tak w tym przypadku szpitala. Więc my będziemy po prostu tych ludzi słuchać i doradzać się eksperta, który na każde te problemy będzie znał realną receptę.
A na razie konkretów nie mamy, rozumiem.
Konkretów jest bardzo dużo. Będziemy robić konwencję w trakcie kampanii, słuchać mieszkańców, mieszkańcom opowiadać, ale tak jak wspomniałem, będę się popierał ekspertami w danej dziedzinie po to, żeby po prostu być wiarygodnym.
Ale doskonale pan sobie też zdaje sprawę, że są to bardzo ładne, fajne hasła, chwytliwe, natomiast no jednak myślę, że spora część naszych słuchaczy telewizów chciałaby jednak usłyszeć konkret. Na przykład jeżeli chodzi o służbę zdrowia, będę za tym, żeby, nie wiem, zbudować na przykład szpital kliniczny, czy, nie wiem, otworzyć jakiś nowy oddział. Tymczasem no, słyszymy cały czas, że będzie pan rozmawiał, będzie pan słuchał ekspertów. No to są ładne słowa, ale brakuje konkretów.
Tak, jest taki plan, żeby zbudować szpital kliniczny we współpracy z naszym uniwersytetem, ale też trzeba się zastanowić, jeżeli mamy dwa szpitale miejskie w Radomiu, jeden jest, właścicielem jest gmina Radom, a drugim jest Mazowsze i działają zupełnie inaczej, zupełnie inne mają problemy. Trzeba się zastanowić, czy po prostu nie podzielić się władzą z Sejmikiem Mazowieckim. Tu jest sytuacja naprawdę taka tego typu, że szpitale nasze radomskie od wielu, wielu lat jest problem jeden. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Ja ze swojego doświadczenia jako biznesmen jestem przekonany, że wydawanie pieniędzy może być mądre. I tutaj jest problem.
Mhm. Kolejny element też programu, o którym pan wczoraj powiedział. Uważam, że nasze drogi są w bardzo złym stanie, a to nie jest żadna filozofia, a zwykła matematyka i inżynieria. Więc o matematyce i o inżynierii chciałbym porozmawiać. Jakie pana zdaniem drogi trzeba byłoby naprawić, skąd na to wziąć pieniądze i jak one miałyby wyglądać?
I tu jest kolejny etap, element, gdzie mamy naprawdę pana, który jest ekspertem, przygotowuje do nas całą mapę Radomia. Mapę, która pokazuje, że zmiana organizacji ruchu, wprowadzenie prawoskrętów, dobudowanie niewielkich odcinków dróg może bardzo usprawnić komunikację w Radomiu. I tak jak wczoraj wspomniałem, to naprawdę nie jest filozofia, tylko ktoś, kto się na tym zna, ktoś, który całe życie to robił i ma doświadczenie. Na podstawie doświadczenia matematyki i inżynierii drogowej jesteśmy w stanie bardzo usprawnić komunikację w mieście.
Mhm. A skąd na to wszystko wziąć pieniądze?
No, z tego co wiem, to chyba nie mamy problemu z pieniędzmi,
No, mamy problem, skoro cały czas miasto się zadłuża i już niedługo miliard złotych na minusie.
skoro nas stać na czwartego wiceprezydenta, to uważam, że nie mamy problemu.
No jednak wydaje mi się, że pensja nawet roczna tego wiceprezydenta będzie i tak mniejsza niż koszty realizacji wielu inwestycji drogowych.
No na pewno ja bym się bardziej skupił na budowaniu strategii linii komunikacji w Radomiu niż zatrudnianiu czwartego prezydenta.
No i też chce pan stworzyć Radom, który będzie bardziej przyjazny dla inwestorów. Rozumiem, że obecnie pana zdaniem potencjał miasta w tym zakresie nie jest wykorzystany.
Zupełnie nie. Nie mamy w przestrzeni, w planie gospodarczym przygotowanych miejsc dla inwestorów. Są miasta, są ośrodki, z którymi gminy, z którymi mam do czynienia zawodowo, gdzie w przeciągu 3-4 lat powstają zakłady, wchodzi kapitał zagraniczny, wchodzi duży kapitał polski, obcy i budowane są zakłady zatrudniające 1000-1500 pracowników. Mówimy o pracownikach pracujących na miejscu. Do tego dochodzą jeszcze firmy zewnętrzne, które dzięki temu funkcjonują. Dochodzi do tego, że deweloperka, brak mieszkań, brak po prostu lokali jest problemem dla większego rozwoju tych deweloperów i te miasta wychodzą naprzeciw oczekiwaniom inwestorom zewnętrznym. Bardzo jestem zaskoczony, że nasze miasto nie próbowało się starać o dofinansowanie tak zwanych SIM-ów, czyli spółdzielcze inicjatywy mieszkaniowe, które powodują to, że mieszkańcy, gdzie chociaż jeden członek rodziny pracuje w danym mieście, mają możliwość pozyskania mieszkania za poniżej 100 tysięcy. I takie mieszkania są w wielu miastach budowane, niestety nie w Radomiu.
Czyli to też będzie jeden z elementów pana programu, czyli budowa mieszkań, tak?
Bardzo bym chciał, nie wiem, czy już nie będzie za późno, bo niestety Radom nie zgłosił akcesu do programu spółdzielczych inicjatyw mieszkaniowych. Bardzo nad tym ubolewam, bo obserwuję niektóre miejscowości, które z tego skorzystały i te mieszkania cieszą się bardzo dużą popularnością. Zapotrzebowanie w niektórych miejscach jest ponad 300% możliwości.
Mhm. Zachęcenie inwestorów, przedsiębiorców to co, ulgi podatkowe, czy jakieś inne korzyści ma pan na myśli?
Tu wiemy doskonale, że jest Rada Przedsiębiorców Radomskich przy panu prezydencie i mam tam kolegów, którzy są bardzo rozczarowani, bo niestety poza wielkimi hasłami tam się nic nie dzieje. I tu trzeba przedsiębiorców słuchać, bo tak naprawdę nasi przedsiębiorcy budują nasz budżet, to oni swoją ciężką pracą, płacąc podatki, mają realny wpływ na rozwój naszego miasta. Więc mówię znowu, nie jestem prezydentem, nie będę prezydentem, który będzie decydował sam o sobie, o naszym mieście. Będę prezydentem, gdzie każde środowisko będzie miało prawo się wypowiedzieć, narzucić swoje propozycje i będziemy je wspólnie, realnie realizować. Więc wracając do przedsiębiorców, ja będę prezydentem, który posłucha tych przedsiębiorców. Oni powiedzą mi o swoich realnych problemach i z tego będziemy wspólnie wychodzić.
Mhm. Dużo mówi pan o drużynie, o tym, że nie jest pan sam i będzie się chciał pan otoczyć ekspertami w danych dziedzinach. Więc pytanie, no bo to już jest pewne, że pan wystawi kandydatów ze swojego komitetu, Komitetu Wyborczego Wyborców nowego prezydenta Radomia Roberta Prygla. Kiedy więc poznamy te poszczególne nazwiska osób, które pojawią się u pana na listach?
No już niedługo, aczkolwiek mamy na tych listach ludzi, którzy są naprawdę, zwłaszcza w swoich okręgach, znani i wynika to z bardzo prostej przyczyny, z racji tego, że bardzo dużo się angażowali społecznie. Poświęcili dużą część swojego życia na pomoc innym, więc już niedługo przedstawimy Państwu. Też mamy w planie program taki, że w każdym okręgu, w każdej dzielnicy znowu drużyna Prygla, kandydaci do Rady Miasta będą rozmawiać z mieszkańcami, będziemy się wspólnie spotykać, będziemy po to wchodzić, walczyć o Radę Miasta, żeby te problemy tych mieszkańców rozwiązywać. Proszę mi uwierzyć, że wielu z kandydatów na radnych z drużyny Prygla będą Państwo znać, już Państwo znają.
Mhm. Czy pana zdaniem w Radomiu może zadziałać magia nazwiska Roberta Prygla?
Tak, na pewno.
Mhm. No nie świadczą o tym chociażby wyniki rozpoznawalności, o których informowała wczoraj Gazeta Wyborcza. Ranking Prawa i Sprawiedliwości pokazuje, że no tylko 4% naszych mieszkańców pana zna.
Wie pan, <laughs> panie redaktorze, my robiliśmy badania w czerwcu i te wyniki były zupełnie inne.
To jakie były u pana wyniki w takim razie u was?
Około 60% mieszkańców wie, kim jest Robert Prygiel, rozpoznaje lepiej lub gorzej. Wchodzę, ja się nie boję tego, bo mam świadomość tego, w co wchodzę, więc to, że moi przeciwnicy, strach, obawa przed utratą stanowisk pracy, którzy tak naprawdę całe swoje życie zawdzięczają partii, kolesiostwu i układom, oni są teraz w strachu, że przyjdzie człowiek, który chce zmienić to miasto, człowiek, który chce odpartyjnić to miasto. Dla pana redaktora, dla mnie, jeżeli wygra jedna partia lub druga, nic się nie zmieni. My na drugi dzień wstaniemy i pójdziemy do swojej pracy.
No prawdopodobnie zmienią się osoby, które będą zarządzać miastem ewentualnie w spółkach miejskich i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ale to ciągle będą politycy. Jeżeli Robert Prygiel zostanie prezydentem, to będą eksperci. Ale taki polityk na drugi dzień, który całe życie żył zarządzając, rządząc miastem, on będzie spanikowany. Więc używają różnych metod, żeby nas zastraszyć. My się nie boimy. Ja, panie redaktorze, jadłem chleb z wielu pieców.
Z nie innego pieca jadłem chleb. I proszę mi wierzyć, że ta piaskownica polityczna to nie jest dla mnie. Ja z tego wyrosłem, nie kręci mnie to, nie obawiam się te informacje puszczane przez fejkowe konta, zastraszanie, podsłuchy, rzekome wynajmowanie detektywów.
Aż takie metody są stosowane?
Mnie to tylko rajcuje. Jestem sportowiec, a sportowiec lubi walczyć i jestem na to wszystko gotowy.
Czy rzeczywiście było coś na rzeczy, jeżeli pojawiały się takie plotki, że pan rozmawiał z Prawem i Sprawiedliwością o starcie z, nie wiem, poparciem tego ugrupowania, czy też z Prawa i Sprawiedliwości? Był taki temat, czy też nie?
No to wracamy do mojej poprzedniej odpowiedzi. To jest znowu element taktyki walki politycznej, próba zdyskryminowania mojej osoby.
Czyli nie było takich rozmów?
Nie było nigdy.
Mhm. A ewentualnie rozważa pan na przykład, jeżeli nie dostałby się pan do drugiej tury, udzielenie poparcia jakiemuś kandydatowi?
Nie ma takiej możliwości.
Czyli albo głosujemy na Roberta Prygla, albo na nikogo.
Nie ma takiej możliwości, żebym się nie dostał do drugiej tury.
O, pewna deklaracja. To może niedługo padnie deklaracja, nie ma opcji, żebym przegrał z Radosławem Witkowskim.
Zrobię wszystko dla mojego miasta, z moją drużyną, żeby odbić miasto z rąk polityków.
A jaki ma pan pomysł właśnie na kampanię? Jak ma to wyglądać?
No to wracamy do początków naszej rozmowy. Na pewno będzie to ciężki, wytężony okres pracy, ale moja kampania będzie głównie polegała na kontakcie z mieszkańcami i słuchanie ich. To, co powiedziałem, słuchanie, decyzja i skuteczna praca.
Czy pana zdaniem ta kampania nie powinna rozpocząć się nieco wcześniej?
Z mojego punktu widzenia?
Tak, na przykład jeżeli chodzi o pana osobę. Gdyby ta deklaracja o pana starcie, która pojawiała się już od dłuższego czasu, na przykład została ogłoszona w styczniu, miałby pan więcej czasu, miesiąc na spotkania z mieszkańcami i tak naprawdę no, większość z nich mogłaby się już oswoić, poznać pana. Tymczasem no, tego czasu zostało niewiele, bo nieco ponad 2 miesiące.
Panie redaktorze, ja swoją kampanię zacząłem 40 lat temu, może 35, kiedy zacząłem być już osobą publiczną, sportowcem, angażującym się społecznie i w wiele akcji, więc tu mamy clue.
Niecałe 2 miesiące.
Te 2 miesiące będą bardzo wytężone i to widać po naszej konkurencji. Obecny prezydent również, oczywiście mając inne narzędzia, inne środki, jest strasznie aktywny. Mam wrażenie, że przez ostatnie miesiąc, półtora jest bardziej aktywniejszy niż przez 9 lat.
Robert Prygiel, kandydat na prezydenta miasta Radomia w najbliższych wyborach samorządowych, był dzisiaj moim państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia już jutro.
Radio Rekord FM.